Staramy się nie jąkać i nie mówić tego mm, a, e. Lepiej mówić wolno, a wyraźniej. Możesz nauczyć się pięciu zdań. Następnie nagrywasz je. Robisz przerwę. Uczysz się kolejnych pięciu zdań. Pauzujesz. I tak dalej. Na montażu wszystko połączysz. A co jeśli w trakcie wypowiadania się pomylisz? Nie szkodzi. Powiedz tą samą kwestię jeszcze raz. Ale przed każdą powtórką, każdym dublem zrób przerwę, żeby łatwiej się to później montowało. Jak się przygotować do nagrywania? Najlepiej wcześniej przemyśleć temat, o którym chcesz mówić. Zrób scenariusz. Może to być kilka głównych punktów. Ewentualnie na początku swojej drogi z nagrywaniem możesz wszystko to, co chcesz powiedzieć, spisać na kartce papieru.